Noga weszła mi ponad kostkę. Zakleszczyła się, <laughs> zaczęłam się zapadać. To na pewno nie było głębokie, ale już za kostkę miałam błoto. But mi się zakleszczył. Ciągnęłam tego buta, próbowałam go wyciągnąć. <laughs> Nie dało rady wyjąć. Drugą nogę nie wiedziałam, gdzie postawić. Dzień dobry. Słuchajcie, <laughs> mamy lipiec. Przepiękną pogodę. Było w Irlandii cudownie. Po prostu w końcu stwierdziłam, że teraz to jest czas już na nagranie jakiegoś vloga. Słuchajcie, zdarzyło się tak i natchnęło mnie to, żeby nagrać to nagranie, to zrobić to nagranie dla Was. <laughs> Jakby to w skrócie powiedzieć. Życie jest niesamowite i daje cudowne lekcje i przypomnienia, żeby czasem nie odfruwać za wysoko, choć i tak stwierdziłam, że będę fruwać. Jest niesamowite, jeżeli sam w sobie dopatrujesz się rzeczy, które wcześniej były po prostu nie do przerobienia, nie do pomyślenia. Wydawały się kompletnie nierealne. Opowiem Wam dosłownie przypowieść, historię, która mi się przydarzyła. <laughs> Nawet nie wiem, od czego zacząć. Jesteśmy teraz w parku, jak zawsze. Jestem w kurtce, mimo że jest lipiec, tylko tyle, że z pogody pięknej 30-parostopniowej troszeczkę zaczęło padać, troszeczkę się zaczęło robić pochmurnie i deszczowo, ale też ziemia potrzebuje deszczu, żeby kwiaty mogły rosnąć, tak? Bez kwiatów też życia nie będzie, liście muszą być zielone. Irlandia jest pięknym, zielonym krajem. Dobra, słuchajcie. A oto historia, którą chcę Wam opowiedzieć. Niewiarygodna. Wracając do tego, słuchajcie, niesamowite. Popadało sobie. Dzisiaj mamy czwartek. Dzisiaj jest czwartek. We wtorek jechałam do Dublina, żeby kupić większy stół do mojej pracowni. Mega byłam podekscytowana, bo stwierdziłam, że mogę w końcu wysokość sobie regulować tego stołu tak jak chcę, podnosić sobie boczki, trochę niżej, trochę wyżej. Rewelacja, najwyższa pora, żebym miała wygodne miejsce do pracy w mojej pracowni, tutaj właśnie w Castlecromer. I słuchajcie, tak byłam podekscytowana. Pojechaliśmy kupić ten stół. No i sobie padał deszcz, wiadomo, to już po takim upale, to we wtorek to już tak po prostu sobie dobrze dało deszczu, dobrze lało. Nawet bym powiedziała takie urwanie chmury.
Po zakupie tego stołu mówimy, zanim pojedziemy do galerii, będziemy go skręcać, będziemy układać, będziemy wyrzucać ten stary stół, zanim to wszystko ogarniemy, to jeszcze wstąpimy sobie mimo deszczu, a już tak zaczęło pokrypywać, więc mówimy fajnie, po takim deszczu i po takim upale to ten las, to wszystko będzie tak pięknie pachniało, więc jedziemy sobie do lasu na spacer. Mąż pojechał na rower, a ja stwierdziłam, że pójdę na spacer po lesie. No i wiecie, ścieżki ogólnie takie są na tych spacerach, prawie cementowe, żwirowe. Tam w Dublinie jest przepiękny, ogromny las. Z górki pod górkę się spaceruje. Są ścieżki cementowe, są trasy rowerowe, więc jest ogólnie przepięknie. No i przez środki lasu są bardzo fajne, ciekawe ścieżki rowerowe. No ale ja stwierdziłam, że tak sobie kropi, ubrałam sobie właśnie kurtkę, żeby nie zmoknąć, kaptur, wszystko sobie założyłam. W ten wtoreczek, tak, ubrałam się odpowiednio do danej sytuacji, do pogody. No i słuchajcie, i tak sobie spaceruję po tej ścieżce głównej w sumie asfaltowej. No jest pięknie, jest cudownie, oddycham tym powietrzem, zaglądam do środka, mówię, takie fajne, duże drzewa, w sumie taka fajna ściółka, nie ma tam trawy w środku w lesie, tylko jest taka przepiękna, elegancka ściółeczka. W sumie to są te igły takie już podsuszone, wiecie, jak z choinek spadają igiełki, one są takie suche, więc ogólnie ta ściółka to ona już wyglądała taka, że jest ładnie wszędzie teren, że można wejść sobie bezpiecznie do lasu, poczuć się cudownie i pospacerować po lesie, po zagajniku, po prostu w środku lasu, nie taką cementową drogą iść, tak? No i co? Cała ja, nie? Dawno przygód nie było, stwierdziłam, dobra, pusto jest, nikogo nie ma, ale <laughs> sama wybiorę się po prostu na spacer do lasu i pochodzę pomiędzy tymi pięknymi, ogromnymi drzewami, po tej ściółce przepięknej, po tych igiełkach wysuszonych. Buty mi nie przemokną, no bo w takiej sytuacji, jak są igły, jak jest taka ściółka w lesie, to tak się fajnie powinno chodzić, nie? Takie moje przypuszczenie. No i słuchaj, hello. No i słuchajcie. No i co? Weszłam sobie do lasu. Weszłam sobie, <laughs> uśmiejcie się, bo to jest w ogóle ciekawa historia. Zastanawiałam się długo, czy wam ją opowiedzieć, ale stwierdziłam, że ona chyba jest raczej motywacyjna.
I bardzo chyba zmienia w ogóle światopogląd. Też mi się wydaje, że to jest taka <laughs> bajkowa przypowieść. Dobra, okej, wracamy do tematu. Wchodzę do tego lasu, tak? Wchodzę do tego lasu, pięknie, igiełki sobie leżą, z drzew, z choinek pospadały. Piękny nastrój. Och. No i co? Chlub. Słuchajcie, trafiłam na bagno. Takie metr na 2 metry, nieduże. Na całym lesie bagno było moje. Dosłownie bagno. Noga weszła mi ponad kostkę. Zakleszczyła, <laughs> zaczęłam się zapadać. To na pewno nie było głębokie, ale już za kostkę miałam błoto. But mi się zakleszczył. Ciągnęłam tego buta, próbowałam go wyciągnąć. <laughs> Nie dało rady wyjąć. Drugą nogę nie wiedziałam, gdzie postawić. Nie było obok nawet pół gałęzi, żebym się złapała. I mówię, co teraz? Jak ja się wywalę w tym bagienku, to jak ja stamtąd wyjdę? Nie wykaraskam się. Jednej nogi nie mogę wyciągnąć. Druga <laughs> jest lekko w powietrzu i kombinuję, gdzie ją postawić. Stwierdziłam, że jak pójdę do przodu, no to na pewno jest tam głębiej. I chwila przemyśleń. Wiecie, jak to jest w sytuacji krytycznej. Wszystko jest spokój, medytujesz, jest cudownie, las pachnie, jest fantastycznie, a ty wpadasz w bagno. I to takie bagno, że nie masz gdzie się obracasz, nawet nie masz gdzie się chwycić, żeby się z tego wyciągnąć. Jesteś sama w lesie, bez nikogo. No i kurde, co tu zrobić? Nie wiem, jak to się stało w tym ułamku sekundy. Przemyślałam sprawę, tą drugą nogą przeskoczyłam na bok, czyli tak jakby z tej krótszej metrowej odległości. Wpadła mi noga w bagno, ale już takie, że miałam zaparcie, więc tak w sumie czułam, że jest tam grunt, czyli jest tam mniej tego błota czy czegoś. No a tą drugą nogę <laughs> próbowałam wyciągnąć. Mimo że nie miałam się czego złapać, wyszarpałam nogę, słuchajcie, i but mi został pod bagnem. <laughs> I tak do samochodu miałam gdzieś około 10 minut spaceru. No i jak już tak się uratowałam, czyli przeżyłam tą całą historię, zastanawiałam się, co mam teraz zrobić. Skarpetka cała w błocie mokra, druga noga mokra i jeden but w środku bagna. Poszukałam kija, wyszarpałam tego <laughs> buta z tego bagna tym kijem, ostukałam go o drzewo, ściągnęłam tą skarpetkę zabłoconą, bo stwierdziłam, że za dużo będzie, więc jak już mam wkładać nogę do środka buta, to chociaż bez skarpetki z błotem, więc żeby było mniej tego mokrego błota i wszystkiego. Założyłam tego mokrego buta No i w dwóch takich, jeden bardzo <laughs> noga taka poza kostkę w błocie usyfiona, drugi but cały usyfiony w tym bagienku. Stwierdziłam, <laughs> no dalej tak nie pójdę, bo jeszcze się zastanawiałam, bo jakbym miała wrócić do samochodu 10 minut drogi bez buta, to w ogóle, więc dlatego wyłowiłam tego buta, założyłam te mokre buty, tego mokrego buta i doczłapałam się do auta. Miałam klucz od auta, więc sobie otworzyłam, ściągnęłam te buty mokre, ściągnęłam skarpetki. Z reguły ja jestem zawsze przygotowana na różne sytuacje. I to jest w ogóle najciekawsze. Ja zawsze miałam w samochodzie kalosze, zawsze zapasowe skarpetki, zawsze jakieś dodatkowe buty. No, a tutaj w ogóle mi nie przyszło do głowy, przecież tyle czasu było upału, prawie miesiąc czasu słońce grzało, po co mi kalosze w samochodzie, więc trzeba było wyciągnąć. W sumie nigdzie nie jadę z synem ani z mężem na żadne jakieś tam większe wyprawy, więc po co tych skarpetek zapasowych w samochodzie, trzeba było wyciągnąć. No i zostałam na boso. Zostałam na boso i zastanawiałam się, jak długo mój mąż będzie jeździł na tym rowerze i gdzie on pojechał. I czy długo tak będę i w ogóle wiesz, jak możemy jechać do galerii, składać stół, jak ja jestem bez butów. No ale przydała się ta moja troszeczkę przewidywalność i przypomniało mi się, że w galerii zawsze mam też jedną parę zapasowych jakichś tam trampek Adidasów, że jak noga mi się zmęczy, jak mam ten, to zawsze jakieś tam buty są. W sumie teraz już nie ma, bo je zabrałam. Ale do czego, słuchajcie, zmierzam? Zmierzam do tego, że jest najciekawsze to, że jeszcze z 2 lata temu, no nawet i może mniej, byłam zupełnie inną osobą. Jeszcze jakiś czas temu, gdyby mi się taka sytuacja przytrafiła, wpadłabym w histerię, byłabym zrozpaczona, wracałabym z rykiem do tego samochodu, byłabym sfrustrowana, wściekła, że dlaczego mi się to przytrafiło, wkurzona, chciałabym natychmiast wracać do domu, bo przecież na bosaka, bo przecież bez butów, bo przecież sobie moje nowe Nike upierdzieliłam, trzeba je wrzucić do pralki. I w ogóle, w ogóle. Byłabym w totalnej rozsypce emocjonalnej, nie mówiąc już pewnie o tekstach, jakie by tam leciały, ile złości i żalu bym miała, że tak się stało. I wiecie co? No zmiana jest niesamowita.
Aż mój mąż po prostu <laughs> otworzył paszczę, bo tak naprawdę to ostatnio niewiele mnie życie doświadcza jakimiś złymi sytuacjami. Dzięki w ogóle jestem, dziękuję, w ogóle wdzięczna, bo po co mi jakieś jestem przeszczęśliwa, same cuda się zdarzają, same fajne sytuacje. No a ta sytuacja i tak stwierdziłam, że jak ciągle jest tak fajnie, ciągle tak fruwam, że jak coś się wydarzy, to pewnie mnie to przydeprze, przygnębi i się po prostu sturlam, stoczę i tak dalej w rozpaczy sytuacji. Okazuje się, że dostaję cały czas lekcje, cały czas wszechświat i nie wiem, życie mnie sprawdza, bo słuchajcie, autentycznie w tym lesie nigdzie, nigdzie nie było tak podmokłego terenu, tylko w tym miejscu, gdzie ja weszłam. Dosłownie. Tak jakbym przywołała <laughs> karę, nie wiem za co, dla siebie, albo sprawdzenie. Tylko do czego zmierzam, kochani? Zmierzam do tego, że ja z tej sytuacji wyszłam, założyłam te mokre buty, szłam do tego samochodu, uśmiechnęłam się i <laughs> mówię, dziękuję, ale doświadczenie było zajebiście, dzięki. Słuchaj, lesie, jesteś wspaniały, jesteś cudowny, dziękuję, że zadbałeś o mnie, fajna lekcja, następnym razem będę bardziej uważna. Rozumiesz, co się wydarzyło? Co się wydarzyło, co się zmieniło ze mną? Że ja pomimo wszystko byłam szczęśliwa, nie chciałam w histerii, w płaczu, w złości, że dlaczego mi się to trafiło, że ojejku, gdzie kiedyś faktycznie byłabym, że już co mi na głowę jeszcze nie spadnie i tak dalej, i tak dalej, że jeszcze to, że chciałam się zrelaksować w lesie, a tutaj taka przygoda. Byłabym zrozpaczona jeszcze jakiś czas temu, a dzisiaj podziękowałam za tą sytuację, za lekcję, za ostrożność, za uważność, że kurde, miałaś buty, kalosze, deszcz pada, mogłaś sobie wziąć te kalosze. Ja wiem, że jechałaś tylko po stół, ale przecież doskonale w podświadomości wiedziałaś, że i tak pójdziecie do tego lasu. Więc trzeba było wziąć te kalosze. I to jest właśnie coś ciekawego, że moja taka organizacja mini do różnych sytuacji <laughs> też nie zdaje egzaminu, bo tak naprawdę jak przychodzi co do czego, okazuje się, <laughs> że nie jestem zorganizowana, mimo że zawsze próbuję mieć coś tam pod kontrolą, to mi wszechświat pokazuje, że zobacz, ha, <laughs> i tak się może zdarzyć, i tak też się dzieje. Więc to jest fantastyczne, niesamowite. Powiem Wam, że rozwój, praca nad sobą, nad swoimi emocjami jest czymś naprawdę szczególnym.
I tak jak mówię, kiedyś wróciłabym z płaczem, ze złością, żeby szybko wyprać buty, a teraz nie dość, że podziękowałam, nie dość, że ucałowałam, przytuliłam jeszcze drzewo i w ogóle zanim wróciłam do tego samochodu, z wdzięcznością usiadłam w samochodzie, poczytałam książkę, poczekałam na męża, także miałam nadzieję, że wróci jak najszybciej, ale bez żadnej frustracji, bez żadnej rozterki, bez żadnego żalu. Po prostu dalej czytałam książkę i stwierdziłam, nie, nie, nie. Był plan pojechać i skręcić stół do galerii. Jedziemy do galerii i skręcimy stół. Więc to jest ta historia, którą chciałam Wam opowiedzieć. I co to ma za morał? Morał jest z tego taki, że warto pracować nad sobą, że nic się nie dzieje w naszym życiu bez takiej naszej naprawdę podświadomości działania. Jakbym była rozzłoszczona, rozwścieczona, pewnie po takiej sytuacji, nie dość, że coś by się stało z butami, bo tak z reguły coś jest, tak? Czyli byłabym zła, bo straciłam buty. Pokłóciłabym się na pewno z mężem, no bo byłabym rozgoryczona, rozpłakana, smutna. Przesunęłoby mi się skręcanie stołu na kolejny dzień, więc prawdopodobnie zrobiłabym to w ciągu dnia i przez to by znowu klienci nie mogli wejść i tak dalej. Znowu bym była sfrustrowana, że musiałam zamknąć drzwi, gdzie jest tak naprawdę busy czas, naprawdę mega busy czas, kiedy cały czas coś się dzieje. A tu nic. A tu nic. Zmiana rozwoju, pracowania nad sobą, zastanawiania się, że tak naprawdę to wszystko od nas zależy. Jak podchodzimy do życia, jak podchodzimy do sytuacji. Im się nakręcamy bardziej na złe, tym tego złego jest więcej. Jak się nakręcamy bardzo na pozytywne, to tego pozytywnego jest coraz więcej. I w każdej małej pomyłce, w każdej małej przygodzie można znaleźć tego właśnie cosia, który, o kurczę, to było potrzebne, to jest ciekawe. A wiecie, dlaczego mi to było potrzebne? Dlatego, żebym ja spojrzała na siebie, co się ze mną wydarzyło. Było to potrzebne, żebym wiedziała, że jak coś się wydarzy, to w sumie nie będę taka zaskoczona i nie rozłożę się jak masło na patelni i w ogóle, że ojejku, dlaczego? Tylko zawsze będę miała ułamkowe przemyślenia, wdzięczność i kurde, zawsze coś zrobię. Ja z tego taką lekcję wyciągnęłam. Jaką ty byś wyciągnął lekcję ze swojej przygody? Przecież to ty odpowiadasz za swoje życie i to, co robisz. Przecież to ja zdecydowałam, że pójdę sobie na lewą ścieżkę, tam gdzie w sumie nie było trasy żadnej ani dla piechurów, ani dla rowerów, ale to mi się chciało tam wleźć. Nikt mnie nie zmuszał. Miałam ochotę iść być bliżej drzew i bliżej lasu.
Po cudownej ściółce, bez trawy, czyli bez moczenia butów, bo przecież na tym mi zależało, żeby nie były buty mokre od mokrej trawy, więc po suchej ściółce chciałam sobie pochodzić. I pokazano mi. Chcesz, to masz. Chcesz sprawdzać? <laughs> To sprawdzaj. Dobra, kochani, to by było na tyle. Wyciągnijcie z tego wnioski, wyciągnijcie z tego morał. Zastanówcie się nad sobą, jak wy reagujecie na różne sytuacje. Co wam to daje? Czy to przynosi wam faktycznie ulgę, czy jeszcze bardziej was frustruje? Czy to ma sens, czy po prostu warto sobie odpuścić? Trzymajcie się. Pa. Las pachnie, jest fantastycznie, a ty wpadasz w bagno. Próbowałam wyciągnąć, mimo że nie miałam się czego złapać, wyszarpałam nogę, słuchajcie, i but mi został pod bagnem. Dziękuję, ale doświadczenie było zajebiście, dzięki.